No to Klimek, jak dzisiaj te twoje skoki wyglądały?
No, nie były to złe skoki, aczkolwiek mogło być lepiej. Troszkę mi brakowało dobrego czucia na progu.
Mhm.
Za szybko kładłem się na narty, nie dokończyłem tak odbicia, jak chciałem.
Mhm. A powiedz mi, z tym czuciem na progu, no to to jest twój problem, który tobie, że tak powiem, dokucza od początku sezonu gdzieś w twoich skokach?
Nie, no teraz na ostatnich treningach tutaj w Zakopanem
Mhm.
popracowałem szczególnie nad pierwszym ruchem i udało mi się to w pewnym stopniu wytrenować.
Mhm.
Dzisiaj jeszcze troszkę to było za agresywne, ale myślę, że to, co chciałem wytrenować, przyniesie rezultat na turnieju czterech skoczni.
Mhm. A powiedz mi, jak się tobie skacze na Wielkiej Krokwi, na tej zmodernizowanej skoczni? Jak się skacze właśnie na tym nowym rozbiegu?
Nie no, skocznia jest w porządku, bardzo miła. No jest bardziej wymagająca, trzeba się odbić. Na tamtej skoczni przy zepsutym skoku jeszcze coś się dało odlecieć, a tutaj niestety jak się już zepsuje na progu, to już jest kiepsko.
Mhm. Z jakimi nadziejami jedziesz na turniej czterech skoczni?
Chciałbym po prostu skakać takie skoki, jak skakałem na ostatnich treningach tu w Zakopanem.
Mhm. Powiedz mi, jak minęły tobie święta?
No w porządku.
Udało się odpocząć?
Odpoczęło się jak najbardziej.
Czujesz, że stać się na wiele podczas tego turnieju?
Myślę, że stać mnie na pewno na dobre skoki.
Hmm?